Taka fajna gra.
Czemu ja cię nie mogę?
Co teraz?
Jak się zaprasza? A, musimy, chodź. Jaki chcesz być kolor?
Co to za różnica?
Nie wiem.
Przemiana za 3, 2.
Siema. Elo! A czemu jestem czerwony?
Jedziemy, jedziemy!
Kurde, czekaj. Aj, witaj widzu, dzisiaj gramy kurde kulkami, bo zapomniałem. Czekaj, co ty robisz teraz tu? Tutaj chodź.
Dwie kulki.
No, w dwie kulki.
Dawaj, bijemy się z nimi, atakują nas.
No dalej, chodź tu. No gdzie?
Dawaj, przepychamy ich, przepychamy ich.
<laughs> Kurde nie. Chodź dalej.
Dawaj.
No co ty tam?
Walczymy z nimi.
No wiem. Czekaj, o, zblokujemy ich trochę.
Kto jest lepszą kulką? Dawaj, kto jest lepszą kulką?
Nie uda.
Gonimy.
My jesteśmy najlepszymi kulkami.
No to gonimy ich.
Chodź za mną, chodź ze mną, ho, ho, chodź ze mną.
You spin me right round, baby, right now.
Szybko, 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 szybko! O.
A po co?
No bo młot by cię walnął.
A, przepchnąłem go.
Szybko, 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 szybko.
Taki słabiak. No ale wiesz, że się mogę zatrzymać?
Jaki słabiak.
No bo spadł.
O.
Bo dobry jestem.
No to dobrze. Szybko przed młotem, dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
O, tak. To jest mistrzowskie, my jesteśmy mistrzami. Takimi.
Jestem jak taki NPC, co się obraca ciągle.
No, trochę tak się obracamy, nie? Jadę.
Bum.
O, ale szybko, ja. Dalej chodź.
Bum, bum.
Ale szybko.
Bum.
Co ty robisz?
Jedziemy, jedziemy. No dawaj, jedziemy.
<laughs> Kurde, się zatrzymujesz. O nie, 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 nie.
Nie! A, latam i dawaj do przodu.
Coś ty zrobił. Coś ty kurde zrobił. I co teraz?
Wiszę sobie, wiszę.
Czekaj.
Do ściany, do ściany.
Czekaj, czekaj, jeszcze trochę, jeszcze trochę, trochę. Pobujaj się w tą stronę.
No musisz w tył i w przód, w tył i w przód.
Czekaj. Ej, nawet w tył nie mogę. Czekaj, tył. I przód.
Nie, w ten.
Tak jakoś wolno jadę. Czekaj, a jak...
I jak blisko byłem.
A ja bym pojechał w tamtą? Nie, to nic nie da. Andrzej, coś ty odwalił.
Odetnij linę.
<laughs> Nie mogę, nie mogę, kurde, nie mogę.
Wyżej spadnę.
Ja bym chciał.
O, jak fajnie. Dawaj, dawaj, musimy się rozbujać.
Czekaj, tyle...
Może wskoczę tam.
Ja nie mogę, kurde, nie mogę. Ty mnie, kurde, kręcisz. O, teraz mogę.
Ja cię kręcę. Co ty gadasz?
Nie kręcisz. <laughs> Bujasz mnie, o, bujasz mnie.
Co ty gadasz? Co ty gadasz?
No bujasz mnie. Co?
Wiszę nad przepaścią.
No nie, no blokujesz mnie, no.
Tnij linę. Nie ma sensu.
Musimy zrobić reset. Chyba. Bo chyba nic więcej nie damy zrobić. Przeżyj. Masz robuxy? Nie masz, nie?
Nie mam.
Łe.
To jeszcze raz. Gdzie my jesteśmy w ogóle?
Jedziemy, jedziemy!
Jedziemy! A to jestem niebieski.
Walczymy z nimi!
Daj, chodź, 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 chodź.
Sześć kulki inne.
Idziemy szybciej.
Dawaj, dawaj.
Chodź szybko.
Run, speedrun! Nas gonią!
Szybko. Będziemy pierwsi. Daj, dali, dali.
Dawaj!
Co ty tam robisz?
No bo uderzyłem w ciebie.
Jak we mnie uderzyłeś?
Jedziemy, jedziemy!
Dalej, szybko, szybko, szybko. Speedrun, speedrun. O nie, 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 nie. O, prawie był.
Jak uratowałem.
No ty to uratowałeś, trzeba przyznać.
Dawaj, bez zatrzymywania się.
Uuu.
Gramy w kulki i jesteśmy w kulce.
<laughs> No to faktycznie tak jest, no. Dawaj.
Ale tak szczerze ci muszę powiedzieć, ale tak szczerze,
Jedziemy. No. No.
w początku się kręcimy i dalej się kręcimy.
No tak, cały czas se kręcimy, ne? Daj, chodź. No, co ty robisz?
Ej!
Co ty <laughs> robisz? Coś ty odwalił!
Zasada Newtona!
Ja pierdziel.
Zasada Newtona!
Coś ty kurde odwalił, chłopie. Robimy rest.
Bo ja spamowałem.
Albo czekaj, da się to odratować jakoś? Nie. Restart. Kurde, bujałeś się, tak się bujałeś, że się rozbujałeś.
Odwróć się, odwróć się.
Czekaj, coś chyba źle klikłem. Chodź.
Rozpadłem się.
Gdzie ty jesteś? No tu. Dawaj. Czemu jestem teraz niebieski, a miałem być czerwony? To jest niesprawiedliwe. Dawaj!
Idziemy, idziemy.
O.
Dawaj, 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 dawaj.
Daj szybko, musimy ich wyprzedzić. Dalej, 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 dalej. Szybko, szybko, szybko.
Ale to ty jesteś z tyłu.
Nieprawda, bo mnie wyprzedziłem. No, znaczy, <laughs> jestem pierwszy. Tylko że ostatni, nie wiem.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, pchaj.
Turlam się, turlam się.
Ja cię pcham, ja cię pcham. O.
Jestem tak gruby, że muszę po kulce turlać się.
Dawaj, speedrun, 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 speedrun. Speedrun, speedrun, speedrun. Kurde, nie zdążymy. O.
Tu, tu, tu.
Myślałem, że będzie gorzej.
Gorzej zrobił.
Myślałem, że będzie gorzej. O, prawie mnie wywaliło.
Tu, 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 tu.
Dobra, jesteśmy w tej samej sytuacji co przed. Tylko nic nie sknąć.
No nie.
Andrzeju.
Bychu.
Dawaj, dawaj.
Wciąż kibicujemy Polsce.
Jedziemy! Jedziemy! Kurde, jedź!
Dawaj, dawaj, dawaj. Idziemy, no ale to ty nie jedziesz.
Ale... <laughs> Co jest, kurde?
Dawaj, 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 dawaj.
Ja cię wyprzedziłem, kurde, nie?
Lecimy.
Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale cię wyprzedziłem coś, nie?
Po polsku.
Cześć.
W lewo, ja w prawo.
Dobra, możemy tak zrobić. Jak Pan Jezus powiedział.
Turlu, turlu, turlu.
No daj, chodź. Się toczysz tak powoli. Chodź do środka.
W co my w końcu gramy?
No nie wiem. Jakieś kuleczki pewnie.
Kręgle czy w golfa?
Nie wiem, chyba ani jedno, ani drugie chyba. <laughs> Chyba. Nowy punkt kontrolny.
Mamy punkt kontrolny.
O, to fajnie, fajnie. Zobacz, jakie sosenki ładne. Sosenki, fenki.
A tam sosenka jak sosenka.
Sosenka, fenka. Dawaj!
To tak.
Andrzej, to się kameruje.
Oj.
Andrzej, to się Uważaj, uważaj! Czy ty dasz mi radę wciągnąć?
Nie. Nie wiem.
Chodź się domyślam.
Nie!
<laughs> Spadłeś.
Mamy punkt kontrolny.
Ale my się kurde te.
Jak to?
Ej, czekaj. A czekaj, a zrobimy rozpadnijmy się na chwilę.
Zły punkt kontrolny. Nie, lecimy do...
<laughs> Kurde.
Dawaj, dawaj.
Ja pierdzielę, mu się kurde te. Dobra, chodź jeszcze raz.
I gdzie się? Da się odrodzić?
No, odwróć się.
Nie chce mi się odrodzić.
No chodź. No nie wstydź się.
No klikam odrodź się i...
A rozpaść się?
Nie.
No rozpaść się.
No nie.
Rozpadnij się, proszę. Proszę, nie.
I się...
Rozpadnij się, proszę, ładnie. Musisz się chodź tu do mnie. Chodź, Andrzeju. Jestem tu.
Patrz, ten biały pan tańczy.
Bo jest biały.
Rasista.
Nie, no przecież ma białe ubranie. A jaką ma skórę, to nie wiadomo.
Spadaj, gościu.
Nie wiadomo. On cię chyba polubił. Chodź.
Nie wiem, dziwny gościu.
On chciałby mieć z tobą dzieci.
Wyłódź, dziad pierdzielony.
Czekaj, to weszłeś? Nie.
No ej.
No właśnie.
Dziad pierdzielony. Ale klikam ej i nic nie chcę. To na odwrót.
Teraz weszłeś?
No nie mogę.
Jak nie możesz?
No nie mogę.
No chodź tutaj.
Też nie mogę.
A to wejdź tam, gdzie możesz.
Nigdzie nie mogę.
A zrób reset.
Coś się popsuło.
A zrób reset.
Jaki rok?
No reset.
O, idealnie.
O, wow, ale się rozpadłem.
No jak kurde schabo... Nie wiem, czekaj, co się rozpada, kurde, nie wiem.
Jak schabunek. A nie, nie działa, mamy problem.
To wyjdź i wyjdź. A my robimy cięcie. Chodź ze mną, ho, ho, ho.
Nie.
A nie, to...
Czemu jedziesz na dół?
A, zapomniałem, że do góry teraz. Ty, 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 ty.
No tak, a gdzie?
Daj, wyprzedzamy ich. Daj, daj, dawaj, dawaj, daj. Będziemy pierwsi.
Oj, no.
Szybciej. Daj, szybko, szybko.
Nie spadnij. Dawaj, atakuj ich, atakuj.
Atak, atak, atak!
Raz.
No czemu się spóźniłeś? No daj, atak, atak, atak. Cześć, stój, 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 stój! Zapomniałeś? Jak my się tutaj wywalili?
Oni już po nich.
<laughs> No i tak. Bekon i bekonowa już spadli. Dawaj. O, o, o.
Lecę, bo chcę. Lecę, bo samochody są złe.
<laughs> Mówisz, że są aż tak złe? Co ty gadasz?
Nie.
Ty, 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 ty. Co my na zimową weszli znowu?
Tak.
Ja. I teraz
Idziemy.
rozdzielimy się. Bo możemy.
No kurde, w prawo, gościu.
Nie ichu.
Uuu, twórca przeklina.
Ja nie przeklinam. Nie dokończyłem zdania, panie YouTube.
Już masz bana. Już masz bana.
Nie mam bana. Nie mam bana.
Masz bana.
Nie.
Demotyzacja i wszystko.
Nie. Ja nic nie powiedziałem brzydkiego.
Jak nie?
Ja nie dokończyłem. <laughs> Nikt nie słyszał.
To jak nie?
No nie. Nie, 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 no nie, nie. Aha.
Oj. Uuu, uuu.
<laughs> Naprawdę. Nie. Andrzeju, zawiodłeś mnie.
Szybka śmierć.
<laughs> Chodź. Chodź ze mną.
Gdzie jest ten zimowy?
Daleko. Za lasami, za górami, za lasami. Tak, nie zmyślam.
Górami.
No. Ej, co się stanęło? Stój!
Nie?
Andrzej. Panie Maciej. Stój pan, bo pan wylecisz pan.
Panie komorniku.
No panie komorniku mój. Musisz pan uważać, bo się wykormikujesz.
Nie.
Czy jakby, <laughs> nie wiem, co ja chciałem powiedzieć, ale no.
Nie. Wykorkujesz.
Wykorkujesz, mówisz? Może i tak być.
Korkuję.
I tu na prawo.
Dawaj na lewo!
No tam nic nie ma.
Wiem. Tak do jajek sobie pojechałem tam. Bo mogę.
Nie jesteś takim jajkiem turlającym się.
Nie jestem jajkiem, jestem piłeczką. Kuleczką. No czekaj za mną. No czekaj! No nie widzisz, że jeszcze nie wjechałem. Czekaj.
Nie.
Widzisz? No teraz możesz wjechać. No dawaj, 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 dawaj. No nie tak szybko, ej, nie nadążam.
No czemu nie?
No teraz możesz jechać. Stój. Dobra. Nie! No coś ty zrobił mi!
Coś ty zrobił.
No coś ty zrobił, no! Co ty jesteś do góry?
No coś ty zrobił.
Gdzie ty jesteś?
Nie.
Ja pierdzielę.
Lecę na dół. Lecimy!
Jeszcze jedna próba.
Bum, bum, bum.
Jeszcze jedna próba. Jak nam się nie uda,
Wow, w pierwszej osobie to ciekawie wygląda.
to zmienimy się w normalnych ludzi. I to się nie <laughs> liczy, to co teraz się stało.
No i co, że jej zrobił?
No nie wiem, co się stało. Wypchnąłeś.
Patrz to!
Lecimy do chcę. Dobra, jeszcze raz. Ostatnia próba. Ostatnia noc. Dawaj. Jedź jak szalony.
Nie.
A czemu nie?
<laughs>
No jedź, majsterek! O, jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy! O!
Lecimy!
<laughs> Kurde, nie no, specjalnie to zrobiłeś.
Nie.
Dobra, jeszcze raz. Teraz już ostatni. Tamte się nie liczyły.
Tak wolno. Za wolny jesteś.
Co? Jaki jestem?
Za wolny.
No, to jasne. Droga była nierówna.
Stronę księżyca.
Droga była nierówna. To...
Które były złe.
No, drogi były złe.
Może też były złe.
Kierunkowskaz był zły. No, coś takiego.
Tory były złe.
No.
Czyny były złe.
<laughs> Dawaj, chodź za mną. Daj, chodź, chodź.
Nie.
Co nie?
Andrzeju, nie denerwuj się.
No daj, chodź. No coś ty mi zrobił!
Coś tym...
Ja...
Ja pierdzielę <laughs> jakieś... Dobra. Ostatnia próba już, tak? Ostatnia, ostatnia. Jak teraz przegramy, nie? To odcinek się kończy. Naprawdę, bo to...
No, ty się kończysz.
Co?
Ty się kończysz.
Odcinek się kończy.
Kulki się kończą.
Śnieg. Kulki, no to wiem, no.
Nie!
Czekaj, uratuję to... Ej, spadłem. Dobra. Widzu. Kończymy tą zabawę, bo komornik nie umie skakać.
Ty nie umiesz skakać.
Ty nie umiesz.
Ty nie umiesz.
Ty nie umiesz. A przez kogo my spadli wtedy?
Ty nie umiesz.
Co? Co? No?
Przez siebie.
No przez ciebie. Bo nie umiałeś kierować.
A ty się zamyślił.
Nie umiałeś kierować, no.
Ty nie umiesz.
No tak.
Ty nie umiesz.
No ty nie umiałeś.
Ty nie umiesz.
No, specjalnie spadłeś z tych torów. I mówiłeś, że tory są złe.
Jaki zły.
<laughs> Ty byłeś zły?
Ty jesteś zły.
Dobra. Tym akcentem żegnamy się i do następnego. Już nie badaj tej kulki, ja pierdzielę.